Napisałem do Dominika, żeby odpalił live'a. Zobaczymy. Ciekawe, czy się stresuje teraz. Ja pamiętam, jak dostałem swojego pierwszego raida od Nieuczesanej, takiego bardzo dużego. Ktoś to pamięta? O, jest, czekaj. Napisałem do Dominika, żeby... O, dobra, dobra. <laughs> Jaki skromny, jak się speszył jebany. No mówię wam, że to jest Dominik, no.
Siema. O na DC, bo jestem zesrany. Pamiętaj, że to, co mówisz, może mieć odpowiedzialność karną, więc mów, że to wszystko się działo w GTA. Tak, graliśmy na serwerze, dokładnie w GTA San Andreas. To wszystko się tam działo. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to nie wiem, w sensie i tak tego prawdopodobnie nie zdążę przeczytać. Jak pewnie widzicie po filmiku, no <laughs> mam trudności czasami z czytaniem. Natomiast co mogę więcej powiedzieć? No, zrobię to, co potrafię najlepiej, czyli zagramy sobie w szachy. Pewnie zastanawiacie się, jakie gram debiuty. No, oczywiście, Janisz, oczywiście, partia włoska. Zagrał goniec D3. O co chodzi? No, prawdopodobnie chciał sobie rozwinąć tego gońca. Ja mam problem z tym gońcem, dlatego ja sobie z B6, potem goniec B7 i może C5. Otwieramy tą pozycję po skrzydle hetmańskim. Ja może wejdę już na DC. Nie, nie likuj, bo skończysz jak... Nie likuj, nie likuj, nie likuj. Dobra, dziękuję, że mi pomagacie. Dziękuję. <laughs> Jestem taki troszkę malutki, nieporadny, nie wiem, o co chodzi. Jaki wstyd, <laughs> jaki wstyd. Opóźniony czat, masz z 2 minuty. No wiem, no wiem. Dobra, dziękuję za partię. Halo?
Halo, no siema.
Siema. Co tam?
Ty, ja cię w znajomych mam przecież, zobacz, nawet 7 października 2020 wiadomość jest wysłana, ty coś mówisz.
Wysłałeś mi jakiegoś gifa, no rzeczywiście. Co tam, Bartek?
Co to za pytanie jest, kurwa?
Jak tam dzionek minął?
A fajnie, dzisiaj mieliśmy merytorycznego streama, się rzadko takie zdarzają.
Ty, powiem no.
Mianowicie było merytoryczne złomowanie mentora.
Okej, właśnie stary, bo patrz, ja sobie tam egzystuję, nie wiem, byłem na studiach, wypuściłem ten filmik o 15. Ja patrzę, godzinę później XNTentacion, coś tam, <laughs> mitoman. Nie, już dziękowałem widowni, ale dzięki stary, dzięki.
Nie no, stary, powiem ci, że jesteś pierwszą osobą, która dostała rajda i tak długo utrzymuje widownię, bo to generalnie Twitch jest tak, że jak ludzie myślą, że o kurwa, dasz mi rajda, zaistnieje w internecie. Z reguły jest tak, że jak ktoś daje rajda, 90% pisze N-wordy i wychodzi od razu, 10% odeszło od kompa i zostaje 0%. Fajną odblokowałeś historię, bo zacząłeś mówić o tym, jak się poznaliśmy, a w zasadzie jak trafiłem do Uranii Krosno, do klubu, nie?
Mhm.
I przypomniało mi się, tam troszeczkę to przeinaczyłeś i to jest pojebana historia, bo teraz mi się to przypomniało. Autentycznie ja spędzałem całe dnie wolne na graniu na kurniku i tam był LM76 chyba i to był właśnie Mariano, wtedy trener nasz z klubu, opiekun.
Nie, czekaj, LM62. Inicjałów może nie będę zdradzać, ale 6-2 to rocznik.
No, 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 no i on był pomarańczowy, nie? I tam pisał coś do mnie i ja do niego pisałem i gadaliśmy, nawiązaliśmy taki kontakt i on we mnie widział taką nadzieję polskich szachów.
No.
I pojechałem na pierwsze Mistrzostwa Polski do lat 14. Miałem wysoki ranking jak na śmiecia szachowego, 1650, to był 20 któryś startowy wtedy. Czyli taka czołówka Polski, można by rzec. No 28 byłem rankingowo w Polsce.
No, no,
I kurwa, ostatnie miejsce zająłem wtedy i on się przestał do mnie odzywać, to było prawdą. I ja wtedy później pojechałem <laughs> do Polanicy Zdrój w 2016 roku i wygrałem ten turniej Open. A no nie ukrywajmy, no pojechałem tam chlać wódę, no wiesz, to jeszcze Czechy były, no to przy granicy, no nieważne co tam, jakby po prostu to był turniej, że tam pojechałem bardziej towarzysko i kurde wygrałem go i wygrałem tam dwa koła, a oprócz tego zdobyłem normę na kandydata i wbiłem 200 albo 300 oczek, chyba 300. I odezwał się do mnie Marian i przy okazji dwa inne kluby. I właśnie tak znalazłem się w Uranii Krosno. I pamiętasz, nie wiem, czy gadaliśmy o tym, ale to było pojebane, bo ja byłem jednym z nielicznych w tym śmiesznym klubie, gdzie płacili mi za wszystko, <laughs> a wy płaciliście z własnego siana.
no.
No, wasi rodzice płacili.
No nie ukrywam, trochę z dupa bolała, nie?
No ej, ale jak tak teraz myślę, to mnie też by gigadupa bolała. Przychodzi taki Rudecki znikąd, bo se turniej wygrał. Wy jesteście w klubie Urania Krosno całe życie i musicie płacić siano, a ja za darmo wszędzie, kur...
Ale my cię wtedy nieźle badaliśmy i sprawdzaliśmy Facebooka. Ty wtedy miałeś długie włosy, grałeś D4. Jest takie zdjęcie twoje.
No, tak było.
Nie wiem, czy profilowe, masz takie długie włosy i grasz pierwszy ruch i D4 i się uśmiechasz.
No, ale to kurde, to była przeszłość stara, to nikt nie pamięta. Na początku w ogóle nasza znajomość opierała się na tym, jak byłem takim bardziej nauczycielem, nie trenerem szachów i uczyłem tej agresywnej gry. I byłeś jednym w zasadzie z pierwszych uczniów, nie?
No.
I tam też mówiłeś potem, że poszedłeś, kurde, kocie, zostaw to, do drugiego trenera, ale ja pamiętam, że już doszło do momentu, że byłeś za dobry. I dlatego się nasze drogi rozeszły. Nie pamiętam, który to był rok, ale faktycznie wspiąłeś się już na wyżyny.
Tak na oko to 18-19. Ja wtedy byłem najbardziej ambitnym zawodnikiem, tak szczerze. To ja cały czas grałem tej Janisz.
No.
Wczoraj montowałem, nie? Ten film. I tak się zastanawiałem, czy ja mogę dostać za to pozew?
No.
No w sensie, to jest głupie, to jest giga głupie, no bo za co? Ale wpierdoliłem tą miniaturę z tą mordą szachowego mentora, a potem zobaczyłem, jak z nim jedziesz na tym streamie.
Jak
Myślę, Boże, ja się zastanawiam.
powiem tak. Możesz dostać, ale czy dostaniesz?
Mi się go aż szkoda robiło, no.
Ale nie, ja też, ja mówiłem właśnie, że są rzeczy takie, że autentycznie ja widzę w nim potencjał, przysięgam, że to jest człowiek tytan pracy. No nie masz takiego wrażenia, że ten człowiek, gdyby załóżmy całe swoje zaangażowanie przeniósł na, nie wiem, pisanie książki o jakiejś schizofrenii, czy kurwa nawet o mrówkach, to wyszedłby na tym lepiej niż te szachy?
No chłop jest nieobliczalny, tak?
No tak, ale to jest jego najlepsza cecha. Wyobraź sobie książka Życie mrówek w środowisku naturalnym. Kupi jakieś pierdolone akwarium, nasypie ziemi i wrzuci mrówki i stary, najlepsza książka na świecie, bo nikt o tym nie napisał tak rozwlekłej książki. Zamiast debiutów każdy korytarz mrówki opisuje. Ludzie opierają na tym swoje prace doktoranckie. On dostaje tytuł, wiesz, honorowego miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Kurwa, nawet stać go, żeby iść na siłownię. Rozumiesz? A tak to co, kurwa? No, zszargany wizerunek i 12 lat cheatowania.
No nie, ale masz rację, trzeba go docenić za upór. Upór maniaka, nie? No bo kto kurwa o zdrowych zmysłach, ten twój materiał, ile on ma tam wyświetleń?
No, to...
400 tysięcy?
Nie, ten pierwszy nie wiem, no może możliwe w sumie, to dużo, kurde.
Coś. Nieważne, nieważne. Liczy się w setkach tysięcy na szachowy YouTube, jego nie ma. Przecież każdy to widział, każdy to oglądał, nie? On mimo wszystko konsekwentnie wchodzi na streamy. Siema, chcesz zagrać partię? Chcesz kupić moją książkę?
Możesz coś poopowiadać widzom, myślę, że się troszkę rozluźniłeś. Tak naprawdę, stary, to prawda jest taka, że jasne są widzowie na czacie, ale de facto siedzisz przed kompem, kurde, gadasz do kamery. No i chyba w sumie możesz tak szczerze odpowiedzieć, zupełnie szczerze, czy czegoś cię w sumie nauczyłem, czy tak chujowo?
No. Pierwsza sprawa, debiuty, no to sam ci powiedziałem, nie? Gram E4D3 do dzisiaj. I nie wiem, czy to jest, wiesz, czy to dobrze, że mnie tego nauczyłeś, bo gram to do dzisiaj. Czy czegoś się nauczyłem? Myślę, że pozycyjne szachy u mnie leżały. Ja tylko Domiś widzi taktykę w trzech i gra po prostu. A trochę szerzej teraz na to patrzę i no nie chcę ci wchodzić w dupę, ale wejdę.
No to tak jak u mnie, kurczę.
To był taki okres, gdzie ja się kształtowałem jako szachista, więc mnie ukształtowałeś trochę mimo wszystko.
No w zasadzie tak było, te agresywne szachy i tak patrzenie na szachy jako bardziej zabawę, no bo ja zawsze mówiłem, że te debiuty, które pokazuję, są troszkę niepoprawne, ale dzięki temu masz szansę przegrać z 1300 i wygrać z 2300. W sumie tak było chyba.
Dokładnie, dokładnie. No, no.
Napisałem do ciebie i ewentualnie potem pogadamy. Fajnie sobie radzisz, nie stresuj się. Widzowie grzeczni bądźcie i my się słyszymy niebawem. A ty sobie radź jakoś.
Dobra, trzymaj się, trzymaj się.
Elo, siema.
Siema. Siema. No to co, zostaliśmy sami, tak? Musicie być dla mnie wyrozumiali, bo jeszcze nie wiem, z czym to się je. Prawdopodobnie jest możliwość, że tnie. Tak, prawdopodobnie tnie, widzę, że tnie. To może włączę muzykę klasyczną i będę chillować, co wy na to?